Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry, Aniu, i wszystkim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Stęskniłam się.
Dobry. Witajcie.
Dzień dobry wszystkim, dzień dobry, Aniu.
Witajcie, kochani. Wspaniale. Serducho dla wszystkich. Oczywiście. Medytacja, która płynie z głębi serca. Uświadamiamy sobie tą intencję płynącą z głębi serca dla pokoju na świecie, tak? I zdrowia mentalnego. Oddajemy to do boskości. I usiądźmy sobie wygodnie, komfortowo. Jeśli jeszcze chcesz poczuć tą intencję, bardzo proszę i oddaj to. Uświadom sobie ciało. Przenieś uwagę na ciało. Jeśli czujesz gdziekolwiek dyskomfort, zauważ to. Weź wdech i z wydechem twoja uwaga idzie w to miejsce, gdzie czujesz dyskomfort. Jednocześnie oddech. Weź głęboki wdech. Od podstawy kręgosłupa do szczytu głowy, a z wydechem od szczytu głowy do podstawy kręgosłupa. I opuść cały ciężar ciała na miejscu, na którym siedzisz, rozluźnij barki. Raz jeszcze weź wdech głęboki, pełen i wydech przez usta. I odpręż się całkowicie. Zacznijmy oddech naprzemienny. Wdech lewym nozdrzem, a następnie wydech lewym nozdrzem. Jeszcze raz wdech lewym nozdrzem. Zamknij lewe nozdrze, otwórz prawe, wydech.
Wdech prawym nozdrzem. Normalny wdech, zamknij prawe nozdrze, wydech lewym. I wdech lewym, kontynuujemy. Delikatne, powolne oddechy. Powoli zrelaksuj się.
Many of us think meditation is concentration, but I would like to tell you it is not.
Wielu z Was myśli, że medytacja to koncentracja, ale chcę Wam powiedzieć, że tak nie jest.
To do any work, we need present, you need concentration, you need to focus on.
Jakąkolwiek pracę wykonujesz, potrzebujesz się skupić, a medytacja jest dekoncentracją.
Meditation is defocusing. It may be shocking to many of you.
Może to jest szok dla wielu.
Meditation is not an effort to force our mind to stay in a point.
Medytacja nie jest wysiłkiem, aby umysł wysilać, żeby był w jednym punkcie.
Rather, meditation is a simple relaxation, letting mind be what.
Medytacja jest po prostu relaksem. Pozwól, niech umysł będzie taki, jakim jest.
So, you know, in our ancient thinking, we have always said Tattva Bodha.
Starożytni mówili,
There are principles.
są zasady: powietrze, ziemia, ogień, woda,
Earth, water, fire, air, Prithvi Tattva, Jala Tattva, Agni Tattva, Vayu Tattva, Akash Tattva.
przestrzeń.
And then Man, Buddhi, Chitta, Ahankar. Mano Tattva, Buddhi, Chitta, Ahankar. These are the tattvas, means principles.
To są zasady, reguły.
So we go by principles and find out who we really are.
Będziemy przechodzić przez te zasady, reguły, aby znaleźć, kim naprawdę jesteśmy.
Yeah. So now let us sit comfortably, easily.
Więc usiądźmy sobie wygodnie i komfortowo.
As I said, meditation is not concentration.
Tak jak powiedziałam, medytacja nie jest koncentracją, to numer jeden.
Second, meditation is not Through effort.
Numer dwa,
It is effortless.
Medytacja nie jest wysiłkiem i jest bezwysiłkowa.
Second principle.
Druga zasada.
Third is mind is subtler than air and water, so it spreads, let it spread.
Trzecia zasada, umysł jest bardziej subtelny niż powietrze i woda, więc może się rozszerzać.
We don't close the mind air.
Więc pozwól mu się rozszerzać. Nie zatrzymujemy umysłu, pozwalamy mu się rozszerzyć i zrelaksować.
We let mind spread. Let us sit comfortably.
Więc usiądźmy wygodnie, komfortowo i zamknijmy oczy.
Close our eyes. And you need not listen to my instructions too intensely.
Nie słuchaj instrukcji zbyt intensywnie.
Just take it by the way, like you hear any other sound.
Po prostu, tak jakbyś słuchał innego dźwięku czy muzyki z lekkością.
You're listening to the instruction like you listen to music, not like you listen to someone talking.
Słuchasz instrukcji tak, jakbyś słuchał muzyki, a nie kogoś, kto mówi.
Where you intensely listen.
I wtedy intensywnie słuchasz, jak ktoś mówi.
Intensely listening does not
Intensywnie słuchanie nie pozwala ci się zrelaksować.
relax.
Więc relaksuj się.
Let's chant Om three times.
Zaśpiewajmy trzy razy Om. Wdech.
Om.
Om.
Feel the vibration of the sound.
Odczuwaj wibrację dźwięku.
Om.
Om znaczy wieczny pokój i bezwarunkowa miłość.
Eternal peace and love. Om.
Om.
Primordial sound.
Om to pierwotny dźwięk,
The whole universe has happened.
z czego cały wszechświat powstał.
Om.
Om.
Let's just relax our shoulders,
Zrelaksuj swoje barki i ramiona.
our arms. Let us honor our own our body is precious gift to us.
Uszanuj swoje własne ciało. To jest cenny dar od natury, od boskości. Uszanuj swoje własne ciało.
Ciało zbudowane jest z elementu ziemi. Pochodzi z ziemi i powróci do ziemi. Uszanuj ziemię. Wraz ze swoim ciałem uszanuj element ziemi. No weź kolejny głęboki wdech, a z wydechem zrelaksuj się. siedemdziesiąt procent naszego ciała to element wody. W istocie nasze ciało jest płynącą wodą. Uszanuj element wody. Bez wody nie możesz żyć. Do picia, do oddychania, do wszystkiego potrzebujemy wodę. Jesteśmy wdzięczni za element wody. Weź kolejny głęboki wdech i wydech. Nasze ciało ma pięć elementów. Bez ognia w twoim ciele nic nie działa. Uszanuj słońce, które jest odpowiedzialne za planetę i ma wpływ na nas i każdą energię ciepła, którą mamy w sobie. Nasze ciało posiada miliony, miliardy komórek, które ciągle się zmieniają. Uszanuj energię w nas, element ognia.
Kolejny głęboki wdech, a z wydechem zrelaksuj się.
This has become aware of the air
Uświadom sobie element powietrza, które jest w nas i wokół nas.
like fish
Jak ryba w wodzie, my jesteśmy w powietrzu. Uszanuj powietrze wewnątrz nas i na zewnątrz. Weź kolejny głęboki wdech i powoli wydech. Każdy wdech energetyzuje ciało, a każdy wydech przynosi relax. Uświadom sobie ten znajomy fenomen.
every
W istocie każda komórka w twoim ciele oddycha, nie tylko płuca, ale całe twoje ciało wdycha i wydycha. Uświadom sobie tę znajomość tego. Weź wdech i zauważ, że każda komórka twojego ciała wdycha i wydech. Ten fenomen dalej podlega kontynuacji.
Twoje ciało jest w rytmie z oddechem, jest synchronizowane.
Every cell
Każda komórka oddycha i jest synchronizowana.
accepted
Włączając w to włosy i paznokcie, wszystko oddycha. Każda komórka używa tlenu.
move on and become aware of space around us.
Uświadom sobie przestrzeń, która jest wokół nas,
Be aware of the
oraz uświadom sobie ściany po prawej i lewej stronie, z przodu i z tyłu. Uświadom sobie przestrzeń powyżej głowy aż do sufitu. Kolejny głęboki wdech, a z wydechem odpręż się i odpuść. Uświadom sobie swój umysł. Jakiekolwiek myśli są w twoim umyśle, pozwól, niech będą. Nasze ciało jest jak knot świecy, a umysł jak płomień, który otacza ciało.
Ciało jest wewnątrz umysłu. Kiedy się relaksujesz, umysł się rozprzestrzenia. A kiedy umysł się rozprzestrzenia, to ciało odnajduje głęboki relaks. Jakiekolwiek myśli przypływają do umysłu, pozwól im. Dobre, złe myśli, obejmij je wszystkie. Jakikolwiek dyskomfort znajdujesz w ciele, niech będzie. Obejmij go również.
Just become aware
Uświadom sobie nieskończone niebo i miliony gwiazd. Niech umysł się rozprzestrzenia bardziej i bardziej, znajdując nieskończoną przestrzeń. Odpuść wszystkie wysiłki. W tym momencie nie ma nic do zrobienia i nic do poznania, więc odpuść wszystkie wysiłki.
Jesteś przestrzenią. Nasza jaźń jest przestrzenią nietknięta, niesplamiona. Wszystkie uczucia się zmieniają, myśli się zmieniają, ciało się zmienia, ale ty się nie zmieniasz. Spocznij w sobie. Uświadom sobie przestrzeń z tyłu głowy i niech umysł się rozszerza z tyłu twojej głowy. Rozszerz swój umysł jak zasłonę z tyłu swojej głowy i zrelaksuj się i spocznij.
Sukhino bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti.
Slowly and gradually
Powoli, delikatnie
become aware of body and
uświadom sobie ciało i otoczenie.
then with a big smile,
Z wielkim uśmiechem weź głęboki wdech
out,
i wydech z uśmiechem.
breathe in again,
Raz jeszcze wdech
this smile, and breathe out.
z uśmiechem i wydech z wielkim uśmiechem. I powoli możemy otworzyć oczy. Nadi Shodhana oddech.
I relaks. Dziękuję, do zobaczenia jutro, szósta trzydzieści praktyki. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Aniu, czy mogłabyś mi
Kochani, piszmy na czacie, tak żeby jeszcze inni pomogli pomedytować, dobrze?